Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Lotta, to jest kolejny odcinek z gry The Sims 4 Asylum Challenge, tak? Nasza Holly jest troszeczkę nieswoja ze względu na wczorajszy bardzo długi trening na przyrządach i tak jeszcze 4-3 godzinki będzie zła. A przez ten czas i tak mamy co robić, bo tak jak widzicie, popsuł nam się zaparzacz do kawy. O Jezus Maria, nie to chciałam zrobić, no patrzcie, no i teraz właśnie zwaliłam, bo chciałam też kupić nową kuchenkę, bo już sobie wypatrzyłam. <laughs> Tę kuchenkę, bo na to nas nie stać, ta kuchenka będzie idealna, pod warunkiem, że zmienimy kolor pasujący pod... O właśnie. Mamy jakieś przedmioty w ogóle tutaj. No dobra, no to nie wiem, czy to nie jest przypadkiem ta, którą kiedyś usunęłam, czy coś, nie wiem. No dobra, niech sobie stoi. Skoro ją dostałam, to dostałam. Także w tenże czas, kiedy jeszcze jest nieswoja, załatwimy jej najważniejsze potrzeby, czyli po prostu zrobimy siku i coś zjemy. Na przykład zjedz później śniadanie pod tytułem kanapka z bekonem. Mamy 1177 simolonów, co oznacza, że wypadałoby jeszcze narysować jakiś obraz, żeby się fajnie sprzedał, żebyśmy mieli troszkę kasy, troszkę pieniążków i żeby było fajnie. Tak. I gdybym jeszcze nie okupywali moich maszyn do ćwiczeń, to byłoby super. A jak tylko nasza kochana Holly poczuje się lepiej, na przykład już teraz, tylko najpierw niech zje, pójdziemy na siłownię, na której wcześniej nie mogliśmy pójść. Ej, świetnie. Czyli jeszcze troszkę. Pójdziemy w końcu na naszą siłownię, po to, żeby zaliczyć nasz achievement, czyli trenuj na siłowni. I wystarczy dosłownie chwilę tam potrenować i będzie zaliczone, będziemy na kolejny poziom do ogarnięcia. I to jest tak, to będzie straszne, bo w następnym poziomie, słuchajcie, trzeba będzie osiągnąć czwarty poziom sprawności fizycznej, w pobudzeniu ćwiczyć do wytrzymałości i dwa elementy tego do ćwiczeń, czyli te dwa elementy już teoretycznie mam, także z tym nie będzie problemu, no ale będzie problem z tym jednym z tych zadań na pewno, także tak, no właśnie. Czy ona czuje się już lepiej? Ile ci zostało tego? 2 godziny. Dobra, przez 2 godziny myślę, że zdążę narysować jakiś super ekstra obraz, także nie wiem dlaczego wzbudzący gniew. Aha, mogę budować, znaczy malować wszystkie, bo mam pełen ten, dobra. Surrealistyczny, a gdzie jest klasyczny? A kto jest klasyczny obraz? Duży klasyczny obraz. Machniemy szybki, duży klasyczny obraz, zarobimy troszeczkę pieniążków i będziemy mieli za co opłacić nadchodzące rachunki za prąd, które już gdzieś tam prawie są u nas i już prawie listonosz wrzucił przez płot, także tak, trzeba będzie je opłacić. I to na pewno nie będzie 1000 simoleonów. I tym razem będę uważać na to, żeby nie zostało mi znowu tyle, co ostatnio.
A, no spoko, niech się tam biją. Cóż, bywa. <laughs> Czasami takie sytuacje będą się zdarzać w asylum i heja banana. Za ile? 800... Hej! Come on, dlaczego tylko 800? Trochę kiepsko. No dobra, nieważne. Później sobie to nadrobimy. Teraz lecimy na podróż, na siłownię. Tylko pamiętajcie, że muszę zebrać wszystkich, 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 bo taki jest warunek tego, że mogę gdziekolwiek podróżować. No dobra. Potwierdzimy i zabierzemy niestety wszystkich. Powinna być jakaś taka opcja zabierz wszystkich, a nie każdego osobno klikać i klikać i klikać i klikać i klikać. Dobra, nieważne. Okej, jest nasza piękna gromadka asylum już tutaj na siłowni. My sobie ćwiczenia razem. A dlaczego nie? Wszyscy chodźmy poćwiczyć. W końcu po coś przyszliśmy na tą siłownię. Hehehe. No właśnie. Jeżeli już tutaj jesteśmy, no to osiągnijmy sobie chociaż ten jeden poziom ćwiczeń, no bo już skorzystajmy z tego, że tutaj jesteśmy, tak? No właśnie. Patrzcie, Serpensotria ma wyższy poziom sprawności fizycznej niż nasza Holly. To jest dopiero szaleństwo. W każdym razie, okej, niech sobie poćwiczą chwilkę, nic im się nie stanie. Chciałabym tylko ten trzeci poziom sobie wbić tutaj na siłowni i będziemy mogli wracać, no bo w sumie nie ma sensu, żeby oni mi tutaj siedzieli i siedzieli, skoro... Okej, a ta się nagle znikąd pojawiła. Ćwicz do granic wytrzymałości. Trzeci poziom misia mi wbij. Dasz radę? Na pewno dasz radę. Zobaczymy, ile mamy procent. Gdzie jest? Tutaj. 93, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jep. To może... Aha, kompletne w 100. Dobra, to niech sobie wbija ten ponad 100. Jak wrócimy do domu, to mi wbija ten poziom i będzie spoko, mam nadzieję. Tak, to jest to, czego nienawidzę w tym momencie, bo to mi się tak strasznie buguje i buguje i buguje, bo... Hello, ale tam było ponad 100%, ponad 120. No dobra. Już tam. Wróćmy wszyscy do domu. O, materialistka, no cóż, nie powinniście poznawać nikogo więcej. Hello. Jesteśmy już na miejscu. Korzystajmy z <laughs> wolnej łazienki, bo tak. Nie. Szybki prysznic. Szybki prysznic powinien pomóc nam w tym, żeby była pobudzona, napraw. I to będzie to, trenuj na granicy możliwości przez godzinę. Pod warunkiem, że nie jest obolała, nie jest obolona, jest po prostu bardzo brudna. Super. Czwarty poziom to spoko, zaraz będzie i to też się wbije przy okazji, także pędź misia, pędź, bądź pierwsza w łazience. Come on, ja dziś pierwsza do łazienki.
Głupia. Weź szybki prysznic. No. Bierz, bierz. Bądź pobudzona, proszę cię, bądź chociaż raz pobudzona. Szczęśliwa, pobudzona, super. Do granic wytrzymałości? Tak, do granic wytrzymałości, super. No to dajemy godzinkę i to będzie proste, naprawdę, to będzie bardzo proste. Przez godzinę. Tylko ten stan pobudzenia musi się przez tą godzinę utrzymywać.
Quazaru, Jongi, Jar.
Proszę. Dobra. To w takim razie jeszcze raz a zaraz, przecież mogę na przykład wypić kawę. To też będzie jako pobudzenie, tak mi się wydaje. No, misia, dajesz. Pij tą kawę. Aha, tutaj mamy jeszcze 2 godziny, tylko jest oczywiście zawstydzona, dlatego weźmiemy sobie, zwiększymy to pobudzenie właśnie tą kawą. O, właśnie, super. Dobra, i teraz lecisz granicę wytrzymałości. Odliczamy czas do tego, żeby nam zaliczyło. 20, dobra, 20, 22:20, 23:20 i mamy zaliczone. Dajesz to, misia, dajesz, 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 dajesz. Trzymam za ciebie kciuki, że dasz radę to tyle zrobić. No. No, come on.
Whoa, Ben.
No, come on. W stanie pobudzenia, no w stanie pobudzenia. Przecież jest w stanie pobudzenia. Teraz to już nie jest.
Travoy Cluse.
Dobra, spróbujemy jutro. Teraz lecimy się kąpać, wziąć prysznic, najlepiej gorący prysznic. Wtedy może nie będzie miała zakwasów, chociaż tak będzie miała zakwasy. Zrobimy sobie siusiu, zjemy jakąś kolacyjkę, bo tutaj ktoś coś widzę zostawił. To trzeba będzie w ogóle posprzątać wszystko, ale nie teraz, bo tak. No, super, że wynoszą śmieci, ale... Come on, no ja byłam pierwsza. Hello. No. Masz szczęście, Serpensotria. <laughs> Już myślałam, what the fuck is going on here? Ale okej, wszystko się rozwiązało, wszystko jest okej. Jakiś tutaj telewizor sobie oglądasz, także obejrzyj nie film, obejrzyj kanał, oglądaj TV na 100. Sobie towarzystwo przy okazji wrzucimy wyżej. No, fajnie, że Alex sprząta, tylko chyba jej nie wyszło coś do kosza. <laughs> Chyba chybiła, chciała rzucić na za 3 punkty, ale nie, nie. Dobra, jednak do tamtego drugiego wniesie. Okej, też może być. No, lecisz z tym, lecisz. Mhm. Może być, może być, dobra. Ile to flirciarskie? 50 minut i tutaj mamy 50 minut. Czyli najgorzej będzie chyba z tym jedzeniem. Coś mi się popsuło? Chyba nie. Chociaż tak, popsuł mi się tutaj ten. Napraw. Po prostu napraw. Nie jest aż tak strasznie, żeby nie można było tego naprawić. Ok, dwie części do armatury. Mamy jakieś ulepszenie pulsujące strumienie i regulator.
A dlaczego to służy? Aha, myją szybciej simów, spoko, bardzo mi się to podoba. Bo, come on, jak oni mi tam spędzają po 3 godziny jedna osoba, to jest cały dzień, jakby miała się każda osoba codziennie wykąpać, tak?
Shirsha.
Także tak, to ulepszenie będzie całkiem spoko. Tylko niech je zrobi szybciej. <laughs> Dobra. Wiem, że jesteś głodna. Jedz śniadanie, tost francuski, stać nas, słuchaj. Zawsze mi coś tam zarobisz, także stać nas na takie wypieki. Chociaż nie. Nie. Tutaj jest, o, no jakiś naleśnik ktoś zostawił, to też sobie może zjeść.
Yabasani.
I przy okazji porozmawiaj z Serpensotrią. To sobie już towarzystwo wrzucisz do góry i potem pójdziemy spać w jedynym wolnym łóżku pod warunkiem, że no. Pod warunkiem, że nikt go nie zajmie przez ten czas, kiedy ty jesz.
Way boo. <laughs> Sarga blue.
A ci simowie naprawdę, Paolo mógłby się położyć do łóżka, to nie woli się strzemnąć i Nicole tak samo. Ja na Nicole będę mówić Jade, bo mi się strasznie kojarzy z Jade. Nie wiem dlaczego, ale no już. Dobra, to misia jak wstanie, to widzimy się wtedy, no to cześć. Okej, możemy założyć, że się wyspała. Stay alive. <laughs> Normalny ubiór i tak. Ile? 4 godziny? 4 godziny, no właśnie. Dlatego przez te 4 godzinki dobrze, że mamy sztalugę, malujemy sobie jakiś tam obraz, zarobimy troszkę kasy. No i doczytałam, o co chodzi z tym pobudzeniem. Otóż to przedstawia się tak. Osiągnij granicę możliwości, trenując 2 razy z rzędu, nie przerywając ani nie wychodząc ze stanu pobudzenia. To może być dosyć kiepskie, to może być dosyć trudne, bo ci simowie szaleni cały czas zmieniają nastawienie. Jeśli chcesz osiągnąć stan pobudzenia, ćwicz, wypij kawę lub weź szybki prysznic. Tak, czyli najpierw weźmiemy szybki prysznic, potem wypijemy kawę, będziemy mieli stan pobudzenia na 6 godzin, pod warunkiem, że wszystko będzie ok z jej pozostałymi potrzebami. Tak. Także trzymajmy kciuki, że się uda. Dlatego narysujemy tylko jeden obraz, a potem zajmiemy się jej potrzebami i pójdziemy ćwiczyć w stanie pobudzenia. I mam nadzieję, że to zadziała i będzie super. A tenże piękny obraz będzie arcydziełem? Jest arcydziełem? Nie wiem. Nie, na pewno nie, bo za 800 symolonów na pewno nie jest arcydziełem. Dobra. Aha. Super. Co my tutaj mamy? Najpierw trzeba głód ogarnąć, czyli zjemy, zjedz coś na szybko. Nie. Potrzebne mi będą poziomy gotowania, także muszę sama zrobić sobie, zjeść i wbić jakiś tam malutki poziomik gotowania. Zawsze to jest zawsze jakiś boost do następnej naszej... Tak. <laughs> Do następnej naszej czego? Aspiracji życiowej. O, właśnie, to chciałam powiedzieć, a mi to właśnie wybiegło. Wykwintne gotowanie. Wszyscy wyszli na dwór, okej. Niech będzie. Nie wiem, że jest zainspirowana. Ta, zajebiście.
Och, malowanie to był jednak zły pomysł. No ale dobra, zjedz sobie, zjedz, zjedz, zjedz. Mhm, świetnie. Pewna siebie. Zrobimy siusiu. Weźmiemy szybki prysznic i wypijemy kawę. I tak będzie chyba najlepiej. O, i fajnie, że w ogóle wszystko chodzi i sprząta. Prawie wszystko. Szybki prysznic. Naprawdę teraz są szybkie prysznice. Pobudzona. To idź jeszcze siusiu zrób. Idź siusiu zrób!
Skoom Yipsy.
Mhm. No to teraz się posikasz i będzie wszystko z tego. Dobra, pij tę kawę, pij tę kawę, pij tę kawę.
Kopa and Zappin Quarzabine. Shimray, Lonsum sorry.
No wypij tę kawę.
Boulain Nagelna.
Dobra. I skorzystaj. Ten szybki prysznic mi starczy na 3 godziny. To weźmiemy jeszcze jeden szybki prysznic.
Parsife Frobin, Skooma Flundy.
No. No szybko, zanim ktoś ci wejdzie, dziękuję. I teraz energiczne ćwiczenia. Dajesz, maleńka. Podwójne muszą być. 2 razy. Na ile mi to starczy? 16 minut, tutaj na 2 godziny. Dobra, zobaczymy. Może styknie. Albo i nie. Bo to ma być do granic wytrzymałości. Aha, no dobra. Ale dobra, bo sobie i tak ogarniemy chociaż 4. poziom tego. Poziomu sprawności fizycznej, także tak. O, i teraz by były do granic wytrzymałości, czyli teraz powinnam wziąć jeszcze jeden szybki prysznic. Tak, żeby mi pobudzenie zostało na dłużej. Tutaj mamy 4-3 godziny. Już? Hello? Szybki prysznic. No i szczęśliwa. No super. Zaparz kawę. Pijemy kawę. A co tam jeszcze było? Że co można jeszcze zrobić? Aha, po prostu ćwiczyć. Genialnie. No wypij tę kawę. Pij tę kawę, synu. No wiem, że nie swoją, no. Nie moja wina, że w tej kuchni jest taki syf. Sorry, very. O matko boska, to będzie o wiele gorsze niż mi się wydawało. To miał być taki fajny achievement do zrobienia. No wypijesz tę kawę dzisiaj? Przestań z nimi gadać. Pij tę kawę i ćwiczenia, no zajebiście.
Dobra. To są do granic wytrzymałości. I drugie do granic wytrzymałości. I proszę, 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 no. Jak mi wejdziesz na flirciarskie, to cię normalnie uduszę. 3 godziny, a tutaj mamy 4 godziny, tutaj mamy... Dobra. Jej. Udało się. <laughs> Super. Szósty poziom sprawności fizycznej, jogging przez 2 godziny i 10 godzin na ćwiczeniach. Dobra, to też nie będzie problem. Przy czym jest godzina pierwsza w nocy, także spoza tego podwórka nie mogę wyjść, muszę czekać do godziny 9, 6, do 6 rano, tak, albo do 9, nie pamiętam. W każdym razie coś tam, aha, 2 godziny mi wbiły, okej, okej. Tutaj mamy czwarty poziom, czyli jeszcze 2 poziomy. Oni sobie oczywiście kawki, nie kawki robią i w ogóle, no ale dobra, już sobie niech robią. Kup worek treningowy, wiesz co, misia nie stać nas na worek treningowy, dlatego możesz sobie pooglądać telewizję w końcu. TV na 100, bo tak, bo to najlepszy kanał dla rozrywki. Coś tu się popsuło? Tak, lodówka się popsuła. A to typowe akurat. Miałaś oglądać. Co z tym telewizorem? A, dobra. Myślałam, że się popsuł.
Oh, we but Canute from
Ale na szczęście. Mógłby ktoś wstać, bo chciałabym ją położyć spać i żeby można było normalnie dalej pracować na niej. Tylko że to nie jest takie proste, jakby wszyscy chcieli, jakby się wszystkim wydawało. Nikt jeszcze nie wstał. Dobra, to naprawimy lodówkę. Tak przy okazji. Tak, wiem, że jedna część do ulepszeń. Super. A mogę ją jakoś ulepszyć? Nie. Nie teraz. Okej. Pomyśl pod prysznicem, będziesz zainspirowana. O nie, to nie. Jak jest wolny kibelek, to można skorzystać. No, biegnij mi do tego kibelka. No biegnij, biegnij. Ach, ty głupia. No dobra. Głodna, nie głodna, ale wolne łóżko. Dlatego idź spać, idź spać, idź spać, idź spać. Proszę cię, zdąży. Ty, Jade mi się utuczyła? Jade mi się trochę chyba utuczyła. No nic, trudno. Widzimy się jak... Boże, jaka Jade? Alex. <laughs> Widzimy się jak wstanie. Wystarczy misia spania, bo będziesz zbyt, zbyt zmęczona. Musimy na samym początku to wszystko posprzątać, co oni tutaj nabrudzili. I w szczególności naprawić telewizor, bo tak, popsuł się telewizor. Hehehehe. Kto by się spodziewał? Co to jest? To są jakieś śmieci po prostu. Dobra, to wrzucę je tutaj. I... A, bo to są części z telewizora. Okej, dobra. To już wszystko wiem, o co chodzi.
Znaczy z telewizora, z lodówki. One powinny się tutaj pojawić, ale zrespiły się tam. Dlatego pozwoliłam sobie je przenieść, chociaż śmierdzą, no ale już trudno. No wyrzuć. Wyrzuć je. No i widzisz, jak mamy czysto, super. Zjedz późne śniadanie. Kanapka z bekonem. Niech będzie. Wiem, że jesteś misia strasznie nieswoja, ale zaraz ci to wszystko zejdzie, zaraz będzie pięknie, zaraz będzie wspaniale. Oni sobie robią grilla w ogóle, no spoko, niech sobie robią tego grilla. Ty się misia najedz, naprawimy telewizorek, poglądamy telewizorek, bo to jest tak, jak jest telewizor, to wszyscy oglądają telewizor. Jak się telewizor popsuje, to wszyscy nagle lecą na dwór, do jacuzzi, na grilla, na siłownię i w ogóle, i w ogóle. Także telewizora w ogóle nie powinno tutaj być, tak mi się wydaje. No ale jak już jest, no to niech będzie. Szczególnie, że towarzystwo i zabawa dla mnie są bardzo ważne w tym momencie, dlatego tak, to jest najłatwiejszy sposób na zdobycie tego.
Boulain Nagalna. Shmoon. New Beam Shore.
Napraw. Potrafisz naprawić. Masz majsterkowanie chyba na 7. poziomie. Majsterkowanie, no prawie na 7, także tak, damy radę sami to naprawić. <laughs> No, Jezu, jak to długo. Okej. Wyciągniemy sobie nowe części. Nie będziesz z nim rozmawiać, nie będziesz. Wyciągnij sobie części, bo czasami się przydają do jakichś fajnych właśnie rzeczy. Nie, telewizora nie można ulepszyć niestety. Jak mi przykro. Nadal jest nieswoja, bo fuj. Dlatego ulepszymy na regulator przepływości, a tutaj mamy co? Ulepszoną spłuczkę. No dobra, niech będzie ulepszona spłuczka. Już, niech będzie <laughs> ulepszona spłuczka. Może coś poprawi, może nie. Może nie będzie tak często się psuł i w ogóle przez tą spłuczkę. No, to by było spoko całkiem. A co my tutaj mamy? Wzmocnione drzwiczki. Nie, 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 na pewno nie. Na pewno nie. Dobra, mamy toaletę. To teraz powinnam móc? Mogę. No to, a może na bieżnię? Bieg wytrzymałościowi. Dlaczego nie? W końcu na bieżni jeszcze nie miała okazji poćwiczyć. A zawsze to będzie ten... A właśnie, nie, bo ja to źle robię. Ja powinnam teraz ją wysłać na jogging. Wyrzuć zepsute jedzenie, tak po pierwsze. Oni lubią mieć takie rzeczy przy sobie. A potem uprawiaj jogging. Przez 2 godziny musisz uprawiać ten jogging, także... A, bo ja mam drzwi zablokowane. Muszę odblokować i zablokuj drzwi tylko dla... Znaczy dla wszystkich z wyjątkiem domowników. O, w ten sposób. Oczywiście na jogging... O, znowu się biją. Na jogging nie mogę ich zabrać, bo nie, ale... No dobra, no niech sobie tam będą. Ona zrobi szybki jogging i wróci, tak? Mam nadzieję. A, daleko pobiegłaś, misia, naprawdę. A, jeszcze w drugą stronę.
Okej. Ale to nawet godzina nie była. Do granic wytrzymałości. Dajesz. Biegniesz. Jakby było uprawiaj jogging razem, to bym ich wzięła, ale no nie ma takiej opcji, a muszę zaliczyć ten jogging. No. No będą te 2 godziny? Jeszcze nie. Uprawiaj jogging. Jeszcze raz. Misia, zróbmy te 2 godziny joggingu i będzie spokój, co? Uuu, jak daleko pobiegła. Proszę bardzo. Prawie ją samochód przejechał. Ojej. No wiem, że jesteś w strasznym humorze, ale no co ja ci poradzę. 2 godziny trzeba zaliczyć. No, ostatni bieg, mam nadzieję, że to będzie. No to tylko łącznie. No widzisz, no i już super. Możesz wrócić do domu, możemy cię wysłać na gorący... Aha, nie wyślę, bo muszę naprawić najpierw, żeby się wykąpać. Super. <laughs> To jest to. I teraz zablokuj drzwi dla wszystkich, nikt nie wychodzi. Dokładnie tak. I nikt nie wchodzi, nikt nie wychodzi. Weź prysznic, po prostu weź prysznic. Potem siusiu, idziemy spać i kończymy odcinek. Także zrobiliśmy dzisiaj całkiem sporo. Nawet jeżeli to się wydaje mało, to i tak zrobiliśmy całkiem sporo. Także mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górę. Nie zapomnijcie o komentarzach, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału, jeżeli czekacie na kolejne odcinki z tej bądź innej serii. I trzymajcie się. Mamy wolne łóżko? Mamy wolne łóżko. O, udało się. <laughs> Mogłabym przejąć je na własność, ale dobra, nie mogę. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia już niedługo w kolejnym odcinku. I cześć!